Mina taka szczęśliwa. Aha. Jaki ty jesteś biedaczek.
A tu dziadek z babcią płyną po wydojeniu krów.
A tutaj młodzież.
Tu jest młodzież, kandydaci na dziadka i babcię.
Płyniemy.
A Roberto gdzie? No dobra, Robertowi zrobimy później. Chłopaki, rozgrzać motory i za chwilę będziemy tutaj wyprzedzać to całe towarzystwo. Silniki przygotowane.
Tak.
Poczekać, jeszcze schowam tylko kamerę. Spływ rzeką Czarna Hańcza. Po drodze mijamy rodzinę łabędzi z wyklutymi młodymi pisklętami. Staramy się ich zostawić w spokoju, żeby nam do łódki, nie, do kajaku nie wskoczyły, bo by było trochę ciasno. Piękno natury suwalskiej. O, tam maluchy siedzą. Tutaj dwa. Piękne. No, powiedział, że bliżej już nie możecie. Powiedział, skrzydła podniósł.
Ale płynę!
Nie, nie, się zatrzymujemy tu zaraz. Czy, czy się zatrzymujemy zaraz?
A jak będzie gdzieś ten...
A potem dalej popłyniemy?
No pewnie, musimy do piątego mostu dopłynąć.
Poczekamy na resztę, pobiwakujemy. No tu zawsze było.
Szukaliśmy was.
Są nasze zguby.
Stanisław
A otworzył oko, żeby nas przywitać.
do jednego kajaka.
Dajcie spokój, organizatorzy są na...
Ty, nie, no po prostu to, to z dziećmi pod prąd.
<laughs> Tu macie tak zwaną wartość dodaną.
No wszyscy do nas nie w tą stronę, nie w tą stronę.
<laughs> A to tak samo i nas, nie?
Do nas tak samo wszyscy.
No,
No taka przygoda, babciu.
no tak.
Wujek, będziesz mógł zrobić zdjęcie do tych łabędzi?
No myślę, że tak, dogonimy ich tam.
Ej, uważajcie na łabędzie, bo jeden łabędź tam jest wściekły!
To są małe łabędzie. Uważajcie, bo mówiła pani, że są groźni. Dobra, to oni...
Chłopyk, sterować trochę.
O!
No tak.
No Franek, nie hamuj to.
Franek, nie hamuj, daj spokój. A to można sterować dodając gazu, a nie hamować. Wiosłować. No i spotkaliśmy się w końcu. No i równo wiosłujemy. Uwaga. Prawa. Wiosła do góry. Prawa. Miłosz. Prawa. Lewa. Prawa. Le, lewa. Prawa. Lewa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa.
Padnie ci ręka.
Zaraz w trzcinę się wbijemy.
Poczekaj, no.
Pierwszy raz się spotkaliśmy tak blisko, wszyscy razem. Raz, dwa, pięć kajaczków.
To to dla Pawła, dla mamy.
Jesteśmy razem. A my byliśmy.
No masz.
Nie, nie, nie.
Tutaj zachowania niesportowe widzę.
Masz.
Nie, nie, nie mogę.
Dopij, bo jest zimno.
Mam dzieci na odpowiedzialności.
Mama, Franek!
Freestyle. <laughs>
Ale jaka fajna przystań.
No stoimy.
Zobaczcie, jak dzioby się
Miłoszu, stoimy.
Ktoś tu mnie za wiosło złapał, a ciekawe jak to jest. Ja tu nagram.
Tu się leje.
Ja tu sobie nagram. Kto tu mnie zatrzymał?
Staśka obudzili.
Kolizja.
Nie, tu przystanek.
A kto tutaj? Stachu śpi?
Kieliszek.
Ja się złapię za tamte.
O, koniec.
Dobra.
Ale tu nam się
Ale ten szerokie złapać.
Dla synowej.
Kogo my tu mamy?
Jesteśmy.
Nie.
Chcesz Marzenka, tak?
Trzymamy się kupy.
Nie, nie.